Ministrowie obrony w, w rządach pisowskich tak z kapelusza brali wszelkie pomysły na to, co kupić, na przykład jakie uzbrojenie. Jak to młodzi mówią, od czapy. Ta nominacja pana Cenckiewicza jest, będzie błędem. Błędy popełniane przez prezydenta jako zwierzchnika sił zbrojnych przynosi dramatyczne skutki. Politycy najczęściej uczą się w ten sposób, że muszą sobie ponabijać guzy. Panie prezydencie, chciałby się powiedzieć, niech pan się dokładnie dowie, jak wyglądają rady gabinetowe i czym się kończą. Wysłucha pan wypowiedzi kole- kolejnego ministra. Pan będzie mówił swoje, rząd będzie mówił swoje. I na końcu rząd zrobi swoje, a nie pańskie. On świetnie to nadrabia miną, zachowaniami. Zawsze żeśmy popierali, zawsze tego chcieliśmy.
Fronty Wojny. Zapraszają Marcin Wyrwał i Edyta Żemła.